Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: Czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. Też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W dzisiejszej przypowieści Jezus mówi, że pewien gospodarz, który na pewno odnosi się do Boga, założył winnicę. Winnica zawsze jest symbolem Bożego błogosławieństwa, jest też symbolem narodu wybranego, więc każdy z nas może tutaj się odnaleźć. Bóg, który stwarzając świat, stworzył też człowieka, stworzył nas, byśmy się troszczyli jedno drugiego. Myślę, że Wielki Post też jest takim czasem, kiedy musimy się zastanowić, czy ta druga osoba, która żyje pod moim dachem, to może być moja rodzina, mój mąż, żona, przyjaciel, jest dla mnie darem, o który muszę się troszczyć, o który muszę się starać też, by wydawał owoce, Czy jest dla mnie rzeczą, czy jest stworzona po to, żeby mi służyła? Otóż jak widzicie, już w tych dniach, w rozważaniach Ewangelii w Wielkim Poście zawsze wychodzą takie tematy miłości, służby, szukania władzy, kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim. Cały czas Jezus jakby nam przypomina, dlaczegośmy zostali stworzeni, jaka jest droga do życia, jakie jest nasze powołanie. Nasze powołanie jest być podobnym do Ojca, Ojciec, który kocha, Ojciec, który służy, więc i my musimy w taki sposób być do Niego podobni, ale często właśnie drugą osobę używamy jako rzecz, jako ta, która musi spełniać moje marzenia, która musi spełniać moje oczekiwania, która musi mi służyć. Taką osobą może być dziecko, taką osobą może być wierni, taką osobą może być ksiądz, mąż, żona. Każdy musi spełniać moje oczekiwania. Ale pytanie, co ja robię dla tej innej osoby? Czy rzeczywiście widzę drugą osobę jako dar? Czy staram się, by ta druga osoba, która żyje razem ze mną, czy staram się, by ona wzrastała, by wydawała owoce? Kim się stał po tylu latach mój mąż? Kim się stała moja żona po tylu latach wspólnego życia? Czy ona się rozwija? Czy on wydaje owoce? Czy jest bardziej męski, ona jest bardziej kobieca? Czy rzeczywiście dzięki mojej miłości, mojej troski poznała swoją wartość? Czy moje dzieci, które zostały mi dane jako dar, czy dzięki mojej miłości ojcowskiej i matczynej czują się, że są bardziej kochane, czy są dowartościowane? Czy na odwrót, degradują? Czy poprzez mój styl życia, poprzez moją relację z żoną, z mężem rozumieją, co to jest miłość, czy czują się bezpieczni, czy czują się zagubieni i osamotnieni? Pewnie, że nie ponosimy w 100% odpowiedzialności za drugiego człowieka, drugi człowiek jest zawsze wolny i może wybierać też swoją drogę dobra lub zła. Mama nie zawsze, czy tata jest odpowiedzialny za syna, czy za córkę, która wybiera złą drogę. Ale w jakiejś mierze jesteśmy odpowiedzialni jeden za drugiego i przyczyniamy się do tego, czy jeden wzrasta, czy degraduje. Więc myślę, że w dzisiejszym dniu warto się zastanowić, czy dzięki mojemu zachowaniu, moim słowom, mojemu życiu druga osoba bardziej się czuje kochana, doświadcza moją obecność, czuje się bezpieczna, czy na odwrót, dzięki mojej postawie degraduje w swoim człowieczeństwie. Dobrego dnia wam wszystkim, kochani, życzę. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.